Witajcie moi drodzy, ja Wam pokażę w dzisiejszym odcinku, jak spalać sobie wodę. To znaczy, o co nam się rozchodzi. Woda osiąga wysoką temperaturę spalania, czyli temperatura samego gazu spalanego to jest około 1000 stopni, tak? Trochę ponad 1000 stopni lub do 1000 stopni, nie mierzyłem tego dokładnie, ale gdzieś tak jest. Także zwróćcie uwagę na płomień. Płomień jest niebieski. Jeżeli ja zastosuję spalanie wody, to cofnijcie sobie filmik do początku i zobaczycie różnicę, nie? Płomień jest, jak widać, niebieski. Delikatnie tutaj zabarwia się na lekko czerwony, taki na różowy. No i tak powiem Wam, że nie czuć jakoś tak dużo tej energii, tak? Nie czuć temperatury tego płomienia dużej. Co robimy? Bierzemy taką puszkę, przecinamy tutaj kątówką, nalewamy tam wody. Zobaczcie, tutaj jest woda, widzicie? Zaraz wyleję. O, kapnęła woda, jest woda w środku. Ale nalewamy tak, żeby nam się zapełniło dotąd. Czyli jak puszkę wsadzimy tak do środka, to żeby ta woda się będzie podgrzewać na dole, prawda? I automatycznie będzie parować. I para będzie szła tam na palnik i wiatrak będzie wydmuchiwał ten żar już tutaj na zewnątrz, prawda? I osiągniemy wtedy dwa razy wyższą temperaturę z tego samego gazu. Jakby to wytłumaczyć? Jeżeli kupujesz jedną butlę, to powiedzmy osiągasz, spalając wodę, osiągasz temperaturę taką, jakbyś palił na dwóch butlach, mniej więcej. Jakbyś miał dwie butle. Taki żar z tego wychodzi, dlatego że woda spalana spala się w 1000 stopni, czyli ta para wodna, która jest, ona zamienia się w tlen i wodór i spala się. I z gazem się spala, bez problemu. Dlatego i w tym momencie osiąga wysoką temperaturę. Dlatego, że sam gaz osiąga tylko około 1000 stopni. Ale już wodór z tlenem To paliwo osiąga 3000 stopni Celsjusza. Dlatego dodanie takiej wody, takiej pary wodnej do gazu spowoduje efekt, że temperatura, bo nam zależy tutaj na temperaturze w takich grzejnikach, żeby temperatura nam podrosła dwukrotnie. Paliło? Zaraz to wsadzę do środka, zaraz Wam pokażę. Kochani, nalałem tu wody. Zaraz ona się tu pojawi, zaraz zobaczycie. Błyśnie tam, widać, tak? Tu w środku jest woda, tak? Widać, jak błyska kapie, tak? I tak to wmontowujemy tu do środka. I zaraz ja tam to wmontuję, Wam pokażę, jak to działa. Dlaczego mamy 2-2,5 raza wyższą moc? Dlatego warto jest stosować do takich różnego rodzaju grzejników gazowych jeszcze dodatkowo spalanie wody. Teraz montuję tą puszkę z wodą. Ale jeszcze proszę Was, żebyście bardzo szczególnie uwagę zwrócili na ten płomień, który tutaj jest. Jaki rodzaj jest tego płomienia? Jaki jest błękitny? Jaki jest kolor? Ja Wam pokażę w dalszej części, jak będzie ze spalaniem wody i sobie cofniecie filmik z powrotem i porównacie sobie, jaki wygląd jest tego płomienia przede wszystkim. Czym bardziej czerwony ten płomień i taki jaskrawy, mocny, tym wyższa temperatura spalania. Zwróćcie uwagę, płomień nam aż tutaj, już zamontowałem tą rurę, zobaczcie, jaki jest żar czerwony. Płomień jest zupełnie inny, jest bardzo czerwony i bardzo biały, tak? To jest bardzo ważna, istotna sprawa, żeby zwrócić na to uwagę. Następna sprawa, płomień wychodzi poza cały ten układ spalania. Zobaczcie na tą nagrzewnicę, on wychodzi aż tutaj na zewnątrz. Żar niesamowity tutaj czuję z zewnątrz. Wprawdzie mocniej jest ustawiony w tej chwili, ale płomień jest, jak widać, zupełnie inny. Teraz sobie przesuńcie filmik do tyłu i zobaczycie różnicę. Jeżeli tutaj, powiedzmy, na górze zamontujemy, przyspawamy rurkę, powiedzmy stalową jakąś czy miedzianą, przyspawamy ją, rurkę i puścimy ją do zbiorniczka na górze i w zbiorniczku, kochani, wlejemy wodę tu, żeby się nie stopił, albo stalowy jakiś, powiedzmy, zbiorniczek i kranik, i ta woda będzie skapywać do środka, to ona nam tam będzie parować i spalać się razem w takim grzejniku. Ja już tutaj nie mogę wytrzymać, bo żar jest niesamowity. Muszę zmniejszyć ten płomień. Zmniejszam płomień i zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. Płomień jest zupełnie inny niż poprzednio. Puszki oczywiście nie mogę dotknąć, ale stuknąć nawet. To ta para tam bardziej będzie wylatywać, to zwrócicie uwagę. Widzicie, że jest inny zupełnie kolor. I chodzi nam teraz o temperaturę. Temperatura jest znacznie wyższa tego płomienia. Nie tyle chodzi o to, że dużo jest tego płomienia, tylko chodzi o to, że wprawdzie jest więcej, ale chodzi o to, że temperatura tego płomienia jest dwukrotnie wyższa i grzeje to niesamowicie. I takim sposobem spalanie wody spowoduje, że niewielką ilością gazu możecie nagrzewać po prostu większe pomieszczenia, tak? Jeżeli będziecie puszczali sam gaz, to się do niczego nie nadaje, o tak bym powiedział. To osiągniecie tylko 1000 stopni i to będzie jeszcze, to ciepło będzie, tak jak mówię, zastosujecie wodę, ta woda się rozgrzeje, zacznie parować i ta para, która się tam wydobywa, na palnik idzie, ona się spala, bo ona się pcha na zewnątrz, tak? I ona się spala właśnie w tym ogniu i jest wydmuch na zewnątrz i w ten sposób mamy dwa razy wyższą temperaturę. To tak jakbyśmy dwiema butlami się grzali, tak? Efekt z dwóch butli. Teraz Wam rozkręcę to jeszcze troszeczkę mocniej, zobaczycie.
Zobaczcie, jaka czerwień i jaki żar. Zaraz mi się ten telefon tu stopi. Niesamowity żar. Dobrym rozwiązaniem uważam będzie zastosowanie tutaj teraz przyspawanie rurki do tej puszki, którą doprowadzimy wodę ze zbiorniczka i jakiś kranik do tego. Ale daje. Zobaczcie tutaj. Tak pokazuję na pionowo bardziej, że ten ogień nie jest taki jak wcześniej. Zobaczcie na kolor, zobaczcie na białość tego płomienia. Zwróćcie uwagę, jak tam w głębi on jest biały. On jest taki jak w palniku tlen i acetylen, czy propan butan tlen. Taki żar. Z racji, że jest wentylator, to ta energia cieplna po prostu ta energia cieplna jest, wiecie kochani, wyrzucana na zewnątrz i te elementy się tam nie topią, ale gdyby tam nie było wentylatora, to one by się tam topiły w tej temperaturze. Zwróćcie uwagę na białość płomienia, jaskrawość i na... Także pokazuję, jak spalać wodę. Działajcie za dobrym paliwem, źródłem bardzo czystym, którym jest woda. Ogrzewajcie. Niewielką ilością gazu można bardzo dużo nagrzać. Tu jest taka temperatura, że ja już nie daję rady. Dobra, ja kończę, bo już nie mogę tu wytrzymać tak gorąco. Pozdrawiam serdecznie. Jak spalać wodę? Może też w następnych odcinkach coś więcej dołożę. Może tutaj już ze zbiorniczkiem to zrobię, zobaczymy. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.